Czy ty też tak masz, że zauważasz, że ktoś posiada inny uścisk dłoni, odbiegający od odgórnie przyjętej normy? Dlaczego tak bardzo irytuje cię, gdy ktoś ściska twoją dłoń, jakby chciał wycisnąć z niej sok cytryny? Albo wręcz odwrotnie, dlaczego nie wiesz, co zrobić w sytuacji, w której dostajesz bezwładną dłoń, tak zwanego śledzia? Czy ktoś z Was zastanawiał się, dlaczego tak w ogóle ściskamy nasze dłonie na przywitanie? Skąd się to wzięło? Chcemy przekazać sobie bakterie? Sprawdzać, kto ma więcej ich przyniesionych z toalety? Gronkowce, paciorkowce i wiele innych? Okazuje się, że jak zwykle są na to badania naukowe. Może nie tłumaczą tego tak w stu procentach, aczkolwiek to już sami sobie stwierdźcie. Zapraszam. Sam gest rozłożonych dłoni był wykonywany przez naprawdę wiele plemion już od bardzo, bardzo dawna, celem okazania pokojowych zamiarów. Jeżeli chodzi o pierwszy udokumentowany uścisk dłoni, wskazuje się na rok dziewiąty przed naszą erą. Nie da się ukryć, że to naprawdę dawno temu było. Z tych nudnych, a może i nie, historycznych faktów warto dodać, że kiedyś uścisk dłoni był głównie domeną mężczyzn. Kobiety zaczęły także wykonywać uścisk dłoni, kiedy przyjęły ważne stanowiska. Ciekawe, czy panowie wiedzą, że to na naszych kobiecych, pięknych dłoniach jest więcej mikrobów niż na ich. Boże, życie jest niesprawiedliwe, a to my częściej myjemy ręce po wyjściu z toalety, a to my mamy więcej mikrobów. Okazuje się, że jest to skutkiem zbyt częstych kremików. Panowie, chcecie mieć delikatne dłonie? Panowie, musicie to zdzierżyć, że dostaniecie od nas więcej mikrobów. No sorry. Popularną teorią tłumaczącą wykonywanie przez nas uścisku dłoni jest to, że kiedyś podczas potrząsania dłoni dana osoba mogła stwierdzić, czy jej współpartner, osoba, która do niej przys- przyszła, nie chowa asa w rękawie, który mógłby jej zaszkodzić, mógłby ją zranić albo zabić. Naukowcy z Izraelskiego Instytutu Nauki Weizmana doszli do wniosku, że uścisk dłoni służy nam poznaniu zapachu drugiej osoby. Nie wiem, czy pamiętacie fragment z filmiku, mojego filmiku numer trzy o zakochaniu, w którym wspominałam o istocie zapachu w relacjach damsko-męskich. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z tym filmikiem. No ale wracając do naszego tematu. Zaproszone przez naukowców osoby nie wiedziały, że są zaproszone tak naprawdę na badanie uścisku dłoni. Powiedziano im o innym badaniu, które będzie przeprowadzone. Dana osoba witała się z nimi za pomocą uścisku dłoni i przy pomocy specjalnych urządzeń kamer badano, w których momentach te osoby zbliżają dłonie do twarzy. Okazało się, że praktycznie za każdym razem po wyjściu danej osoby, czasami chyba także w trakcie spotkania, osoby te zbliżały dłonie do, do twarzy, a za pomocą urządzenia badającego przepływ powietrza stwierdzono, że w momencie, w którym zbliżają dłoń do twarzy, Wciągają one dwa razy więcej powietrza niż zwykle. Badały one tak naprawdę resztki interakcji po wymienionym uścisku dłoni. Ale przecież nie wykonujemy naszego uścisku dłoni tylko po to, żeby jakąś osobę powąchać. Uścisk dłoni niejako przygotowywuje nasz mózg na otwarcie się, poznanie danej osoby lub generalnie wejście w nie, z nią w interakcję. Mówi nam dosłownie tak. Ej, mózg, zaraz będziesz gadał z tą osobą, przygotuj się. I mózg mówi, okej. I zaczyna wytwarzać hormon, który wiąże oksytocynę. Hormon, pewnie bardzo dobrze wiecie, jest hormonem przywiązania. To on wytwarza się w sytuacji, w której matka rodzi dziecko, czy generalnie właśnie w momentach, w których się przytulamy, czy patrzymy sobie głęboko w oczy. To pewnie dlatego małemu księciu udało się oswoić lisa. Nie wiem, czy się dotykali, ale myślę, że patrzyli sobie długo w oczy. Spojrzenie w oczy jest dla naszego mózgu bardzo ważną informacją. Gdy tego spojrzenia w oczy brakuje przy uścisku dłoni, nasz mózg stawia przed nami taki wielki znak stop przed twarzą. Dlaczego? Otóż dla naszego mózgu może być to informacją, że ta osoba coś przed nami ukrywa. Natomiast w sytuacji, w której dana osoba patrzy nam się głęboko w oczy, wydaje nam się, że ta osoba jest bardziej przekonywująca, sympatyczna i może się okazać, że chętnie będziemy się z taką osobą chcieli spotykać. Informacja jest bardzo prosta. Patrz się głęboko w oczy, a ludzie będą się chcieli z tobą spotykać. Przepis na życie i na szczęście. Pozdrawiam serdecznie, Wróblewska Joanna. Niektóre z ostatnich badań faktycznie wykazały, że uścisk dłoni ma znaczenie, że jest on skorelowany z naszymi cechami osobowości. W badaniu przeprowadzonym przez psychologa Williama Chaplina z University of Alabama z jego współpracownikami zbadali oni grupę stu dwunastu studentów studiów licencjackich. Badanie to było dosyć rygorystycznie oceniane. Osoba badająca uścisk dłoni miała objąć dłoń danej osoby, jednak wykonać uścisk w momencie, kiedy dana osoba zainicjuje uścisk z daną siłą, a zwolnić go dopiero w momencie, w którym dana osoba go zwolni lub zainicjuje, pokaże, że już koniec. Koniec tego dobrego, koniec tego uścisku dłoni, no człowieku, ile można.
Handshake gotten so much attention, clocked at almost nineteen seconds, this became the handshake that left the Japanese Prime Minister shaken.
But just watch his expression at the end. I feel you.
Naiwni studenci nie wiedzieli, że w rzeczywistości jest badany ich uścisk dłoni. Zostali oni zaproszeni pod pretekstem przeprowadzenia dokończenia badań w laboratorium nad ich cechami osobowości. I co się okazało? Że te cechy osobowości są rzeczywiście związane z danym uściskiem dłoni. Mężczyźni z silniejszym uściskiem dłoni, ci, którzy byli bardziej energiczni, którzy wymagali dłuższego kontaktu wzrokowego, a także tego, żeby ten uścisk dłoni był pełniejszy, Okazywali się być bardziej ekstrawertyczni, otwarci na doświadczenia i mniej neurotyczni niż y, mężczyźni, którzy przy tych uzgodnieniach dostali inne wyniki, te niższe. Kobiety, które wykazywały taki uścisk dłoni, wywarły dużo lepsze wrażenie, okazywały się być bardziej liberalne, intelektualne i otwarte na nowe doświadczenia niż kobiety, które wykazywały rzeczywiście bardziej kobiecy uścisk dłoni. Panowie, nie wiem, czy pamiętacie, ale na początku wspominałam o tym, że niestety to my, kobiety, przenosimy więcej mikrobów na naszych pięknych dłoniach. Jednak pamiętajcie, kochani, że w życiu musi być równowaga. I w badaniach przeprowadzonych kilka lat później, po tych, które przed chwilą e, przedstawiłam, okazało się, że gdy kobieta ma silniejszy uścisk dłoni, można by rzec typowo męski, okazuje się, że ma dużo większą szansę na pracę niż mężczyzna. Wreszcie jakaś sprawiedliwość. Naukowcy doszli do wniosku, że pewnie sprzyja temu fakt, iż pracodawca spodziewa się od kobiety delikatniejszego uścisku dłoni, na pewno słabszego od mężczyzny. Okazuje się, że nasz uścisk dłoni w rzeczywistości może mieć znaczenie. Mniej lub bardziej nieświadome mimo wszystko oceniamy daną osobę. Może ona na nas wywrzeć lepsze bądź gorsze pierwsze wrażenie. Osoba, która poda nam tak zwaną bezwładną dłoń, śniętą rybę, śledzia, no zwał jak zwał, jest bardzo wiele na to określeń. Może nam się wydawać być niepewną i że nie chce z nami nawiązać głębszego kontaktu. Natomiast osoba z silniejszym uściskiem dłoni wydaje nam się być bardziej pewna siebie, która wie, czego chce, która chce z nami nawiązać tą interakcję. Tym bardziej na przykład jeżeli spojrzy nam w oczy. Okazuje się, że prawidłowy uścisk dłoni może mieć wpływ na to, jak dana osoba nas będzie postrzegała albo jak w danej chwili się po prostu poczuje. Mniej lub bardziej pewnie w stosunku do nas. Jednak pamiętajmy też o tym, że dana osoba podająca nam dłoń, która jest bardzo delikatna i która nie ma zbyt dużej siły, nie musi też wskazywać tylko o tym, że dana osoba jest niepewna i nie chce się z nami skontaktować. Może być także, może mieć także duże problemy z mięśniami, siłą mięśniową, porażenie nerwu i wiele innych chorób. Czytałam ciekawe badania, w których okazało się, że osobom z mniejszym wigorem uścisku groziło większe ryzyko przedwczesnej śmierci. Ciekawe. A więc jeszcze raz, podsumowując, nie chciałabym, żebyśmy mieli jakiegoś hopla na punkcie uścisku dłoni. Jednak wskazuje on nam informacje o danej osobie, podświadomie odczytujemy je. Niektórzy w mniejszym, drudzy w większym stopniu. Nigdy nie wiemy, kiedy dla danej osoby będzie to ważne i może się okazać, że niestety stracimy pracę naszego życia, czy dana osoba nietrafnie oceni nas w jakiejś relacji. Może warto, tak jak pracujemy nad naszą aparycją, nad naszym wyglądem, nad zamaskowaniem różnych niedoskonałości, a także nad naszym, nad, nad naszym zachowaniem w sytuacjach oficjalnych, może także <laughs> Znowu się powtórzę, w mniejszym bądź większym stopniu powinniśmy popracować nad jakimś uściskiem poprawnym, mieszczącym się w jakichś tam ramach uściskiem dłoni. Mam nadzieję, że choć trochę przybliżyłam Wam ten temat. Bardzo dziękuję Wam za kolejne spotkanie. To już jest, które to? Piąte! To już piąte nasze spotkanie. Dziękuję. E, napiszcie w komentarzu piąteczka, a i prośba. Pozdrówcie Stefana. Chłop, kochany mój, po ostatnim wystąpieniu, znaczy w tym filmiku numer trzy, powiedział, że on teraz to już w każdym musi, że poczuł się jak światowa gwiazda. Ja nie wiem, co z tymi dziećmi robić, jak je wychowywać, no. Jakieś rady? Dajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie i zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek. Hejka!